Cześć, jestem Bartłomiej Kozak i wraz z Adamem Arłamowskim witamy Was serdecznie na podcaście Akademia WOS-u, czyli pierwszym w Polsce podcaście przygotowującym do matury z wiedzy o społeczeństwie. W podcaście wyjaśniamy zagadnienia maturalne, komentujemy wydarzenia polityczne i społeczne, a także przekazujemy Wam wskazówki przed egzaminem. Miłego słuchania.
Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku podcastu, w którym polecam książki, jakie mogą być przydatne dla Was do matury z wiedzy o społeczeństwie. To drugi odcinek, w którym chciałbym się skupić na kolejnych dwóch książkach, które wybrałem według takiego kryterium książek o sporach, debatach, dyskusjach. Książki, które w jakiś sposób wprowadzą nas w ten temat, jak posługiwać się argumentami, albo jak się nimi nie posługiwać i jakoś przygotują nas właśnie do tej strony wysławiania się, do strony przygotowywania swoich własnych argumentów, obalania argumentów innych na maturze z wiedzy o społeczeństwie. A dlaczego taki wybór? Dlaczego budowanie argumentów i kontrargumentów, obalanie innych argumentów, szukanie błędów w argumentacji jest ważne na maturze z WOS-u? No, jest to związane z zmianami, jakie poczyniły się na maturze z WOS-u od 2023 roku. Tak właściwie, że większość zadań to zadania otwartej odpowiedzi albo jakiejś tam półotwartej. W każdym bądź razie często prosi nas się o ustosunkowanie się do jakiegoś problemu, o wypisanie argumentów, zarówno za, jak i przeciw, czasem o obalenie jakiegoś argumentu albo zauważenie błędów argumentacji przy jakimś tekście źródłowym, który analizujemy. A więc właśnie ta umiejętność dobrej pracy z argumentacją, rozumienia, jak funkcjonują dyskusje i umiejętności wynajdywania błędów zarówno cudzych, jak i swoich, jest czymś, co na maturze z WOS-u na pewno się przyda i no, podwyższy nasz wynik, a przynajmniej będziemy mieli lepszy wynik niż ci, którzy nie są przygotowani z zakresu argumentacji, z zakresu szukania błędów w argumentach i tak dalej. Poza tym te dwie książki, które dzisiaj polecę, wydają mi się być bardzo ważne dla każdego, kto chciałby się uważać za intelektualistę i no, dają one możliwość takiego pełnoprawnego funkcjonowania w debacie publicznej opartego na naprawdę dużej wiedzy na temat prowadzenia rozmów, dyskusji. A więc tak, pierwsza z książek, jakie chciałbym polecić, to króciutka książka o tytule Erystyka, czyli sztuka prowadzenia sporów, napisana przez fantastycznego filozofa Artura Schopenhauera. Wydaje mi się, że większość z Was już zna Artura Schopenhauera, zapewne z memów, jakie kilka lat temu trendowały na internecie. I tak, Arthur Schopenhauer faktycznie jest filozofem pesymistycznym. Faktycznie te memy o treści Schopenhauer mówiący: wiosna idzie, ćwierkot ptaków może by tak skoczyć z dachu. <laughs> To jest jeden z memów, jakie udało mi się kiedyś zobaczyć. Te memy po trochu oddają podejście Artura Schopenhauera do rzeczywistości, ale jednak nie był on aż takim pesymistą w kwestiach, powiedzmy, egzystencjalnych, co w kwestiach krytyki kultury, krytyki społeczeństwa. Arthur Schopenhauer być może po części był egzystencjalistą i odnosił się do złej natury ludzkiej, do złego, powiedzmy, sytuacji, w jakiej znajduje się człowiek na ogół w społeczeństwie, ale raczej poddawał się on krytyce kultury, krytyce konkretnych zachowań ludzkich, a nie życia jako takiego. Ogólnie bardzo polecam Artura Schopenhauera jako autora, jako filozofa, który w bardzo dobry sposób prowadził swoją argumentację, w bardzo przejrzysty sposób, przez co łatwo jest go, może nie łatwo, ale w klarowny sposób da się go podważyć i wejść w nim w polemikę. To jest duży atut, ponieważ skoro czyjaś argumentacja jest jasna i przedstawiona w dokładny sposób, to musi być ona bardzo, bardzo mocna, aby utrzymać się przed głosami krytyki. I tak właśnie wydaje mi się być z wszystkimi książkami, jakie napisał Arthur Schopenhauer. Jeżeli interesują Was inni pesymiści w historii filozofii, to zapewne większość z Was słyszała jeszcze o Fryderyku Nietzsche. To również słynny pesymista, ale według mnie wpisujący się w ten sam krąg co Arthur Schopenhauer, jako bardziej krytyk kultury, krytyk społeczeństwa. Natomiast wyjątkowym egzystencjalistą jest Emil Cioran, rumuński filozof, który potem całe życie zamieszkiwał właściwie we Francji. I jest on autorem bardzo ciekawych książek, których być może nie polecam na maturę, bo <laughs> raczej nie podwyższą waszego wyniku, ale jeżeli mielibyście ochotę, to przeczytajcie koniecznie jego książkę Na szczytach rozpaczy. Jeżeli mielibyście ochotę dowiedzieć się trochę o pesymizmie w takiej filozofii egzystencjalnej. Ale wracając do Artura Schopenhauera, to może takie krótkie wprowadzenie co do jego biografii. On urodził się w 1788 roku w Gdańsku. Nie był Polakiem, tylko Niemcem. Natomiast dzisiaj w Gdańsku jest upamiętniona jego historia, historia jego rodziny i Można sobie nawet zrobić zdjęcie pod domem, w którym mieszkał w młodości Arthur Schopenhauer. Następnie przeniósł on się do Niemiec, wykładał na Uniwersytecie w Berlinie. Na koniec życia przeniósł się do Frankfurtu, gdzie prowadził takie życie raczej samotnika, intelektualisty, bardzo krytycznie nastawionego do innych ludzi, do całego społeczeństwa i umarł w 1860 roku. Pozostawił on kilka takich bardzo ciekawych i prowokujących publikacji, w tym właśnie erystykę, czyli sztukę prowadzenia sporów. Erystyka jest książką, która jest poradnikiem, jak wygrywać dyskusję. Jednak jest on poradnikiem, jak wygrywać dyskusję dostosowanym do upadłego społeczeństwa, jakie rozumiał Arthur Schopenhauer. Chodzi tutaj o to, że Arthur Schopenhauer zauważa różne taktyki, techniki wygrywania dyskusji w sposób niemerytoryczny. To znaczy nie interesuje go, jak zbudować argument, który jest poprawny, który faktycznie prowadzi do poznania prawdy, który faktycznie czyni nas ludźmi mądrzejszymi. Natomiast tylko zajmuje się tym, jak tworzyć argumenty, które uzyskają posłuch w tym głupim społeczeństwie, tak powiedzmy dosadnie tłumacząc Arthura Schopenhauera. A więc mówi on, jak wygrywać dyskusję w sytuacji, kiedy dużo ludzi nie do końca wie, jak rozróżniać dobre argumenty od złych i jak nimi manipulować. Inaczej mówiąc, jest to książka o seriach manipulacji podczas prowadzenia dyskusji. I oczywiście nie polecam stosować tych taktyk, które tam Arthur Schopenhauer umieścił, ale polecam przeczytać tę książkę i być świadomy, w jaki sposób ludzie starają się w niemerytoryczny sposób wygrywać dyskusję. Ta książka jest sformułowana w formie wielu, wielu punktów dokładnie tłumaczących te taktyki i jeżeli jesteśmy w stanie ją przeczytać i zapisać sobie kilka najważniejszych z tych taktyk, które zauważamy na przykład w dzisiejszej polityce, to będziemy też w stanie wyznaczyć je w tekstach źródłowych, które otrzymamy na maturze oraz zauważyć te błędy we własnej argumentacji. Jeżeli dobrze przeczytamy tę książkę, jeżeli wynotujemy sobie najważniejsze punkty, które tam Arthur Schopenhauer wyznacza, to zrozumiemy, ile razy w codziennych debatach stosujemy argumenty zupełnie niemerytoryczne, ale takie, które mają nam sprawić poczucie, że wygrywamy dyskusję, że w jakiś sposób przeważamy nad przeciwnikiem. Ale nie dlatego, że dążymy do prawdy i że mamy rację, ale dlatego, że potrafimy w odpowiedni sposób zmanipulować naszym oponentem.
I teraz chciałbym przeczytać Wam taki wspaniały fragment, który opisuje, jak Arthur Schopenhauer postrzega całą sytuację prowadzenia dyskusji. A więc tak. Człowiek jest zły z natury. Gdyby tak nie było, gdybyśmy byli z gruntu uczciwi, to byśmy się w każdym sporze starali tylko o to, aby dojść do prawdy, nie bacząc na to, czy zgadza się ona z naszym pierwotnie wygłoszonym zdaniem, czy też ze zdaniem przeciwnika. Byłoby to rzeczą obojętną albo przynajmniej całkiem drugorzędną. Ale tak się rzeczy nie mają. Jest to sprawa główna. Wrodzona zaś próżność, tak szczególnie drażliwa na punkcie zdolności umysłowych, nie chce dopuścić do tego, aby nasze pierwotne twierdzenie okazało się fałszywe, a twierdzenie przeciwnika słuszne. Wydawałoby się wobec tego, że każdy powinien po prostu starać się wysnuwać innych twierdzeń, jak tylko słuszne, i w tym celu najpierw myśleć, a potem dopiero mówić. U większości ludzi jednak do wrodzonej próżności dołącza się jeszcze gadatliwość i wrodzona nieuczciwość. Ludzie gadają, zanim pomyślą. Jeśli zaś potem wiedzą, że twierdzenie ich było błędne i nie mają racji, to pragną jednak, aby chociaż wydawało się, jak gdyby było na odwrót. No, widzimy tutaj z tego fragmentu, jak Arthur Schopenhauer złe ma mniemanie o większości ludziach angażujących się w debaty i tutaj mocno tak intelektualnie daje podstawy pod to, aby analizować te techniki manipulacji w dyskusjach. Także krótka książka, bardzo konkretna, bardzo twarda, twardym językiem, konkretnym, absolutnie godna polecenia. Druga książka, jaką chciałbym Wam polecić w kontekście prowadzenia dyskusji, jest już trochę bardziej, powiedzmy, zjadliwa, bardziej taka publicystyczna, chociaż może nie publicystyczna, bo jest tam dużo teorii ściśle naukowych. Jest to książka Jordana Petersona, być może znanego Wam intelektualisty, pod zwodniczym tytułem 12 zasad, antidotum na chaos. Brzmi to troszkę jak książka jakaś taka coachingowa, która raczej kojarzy nam się jako książka płytka, jako książka no, taka nowoczesna, symbol XXI wieku i tej mentalności korporacyjnej, powiedzmy. Natomiast wcale tak nie jest. Wydaje mi się to być książka naprawdę wartościowa. Nie jest ona zbiorem jakichś tam bardzo precyzyjnych i takich kwantyfikowalnych porad dotyczących życia, czyli wstawaj rano, biegaj, jedz śniadanie i potem ucz się dobrze. Nie, nie, nie. To jest książka bardziej osadzona w naprawdę głębokiej analizie kultury i ludzkiej natury, jaką Jordan Peterson miał okazję poznać w trakcie swojej pracy naukowej. Bo pamiętajmy, że Jordan Peterson jest profesorem psychologii, który wykładał m.in. na Uniwersytecie Harvarda.
Oraz był doradcą sekretarza generalnego ONZ. No widzimy, że jest to czołowy intelektualista, który zajmował bardzo, bardzo prestiżowe stanowiska, a to właśnie ze względu na swój wkład we współczesną naukę. Jest on psychologiem dużej klasy, powiedzmy, jeśli chodzi o dzisiejsze realia. Jest specjalistą od właśnie analizy kultury, archetypów. Stworzył taką bardzo znaną książkę Mapy znaczeń. Jest to taka już skomplikowana książka analizująca teorię psychologiczną. Natomiast dzisiaj jawi się on raczej jako publicysta, działacz, nawet popularny celebryta. I to jest chyba troszkę krzywdzące w mojej opinii, bo o ile teraz faktycznie jego działalność jest taka kontrowersyjna niekiedy, stał się po prostu kimś na kształt youtubera celebryty, co oczywiście nie popieram, to jednak jego starsze publikacje, jego starsze wypowiedzi, jakieś nagrania jego wykładów z, nie wiem, 2010 roku, to są naprawdę bardzo wartościowe materiały. I sama książka 12 życiowych zasad jest bardzo wartościowym materiałem. Natomiast pod kątem matury z wiedzy o społeczeństwie chciałbym zwrócić uwagę na dwa rozdziały z tej książki. Także jeżeli macie możliwość, to bardzo polecam wypożyczyć albo kupić tę książkę i przeczytać tam rozdział Zakładaj, że twój rozmówca może wiedzieć coś, czego ty nie wiesz, oraz następujący po nim Bądź precyzyjny w tym, co mówisz. Są to rozdziały, które wprowadzają nas właśnie też do tego, jak prowadzić dyskusję, jak konstruować swoje myśli, jak być krytycznym wobec siebie oraz otwartym na to, co ma nam do powiedzenia ktoś inny. Te dwa rozdziały dają nam taką perspektywę na dyskusję zupełnej otwartości i szacunku do innych poglądów. To jest naprawdę wykład z tego, jak rozumieć argumenty innych. A chyba nie muszę przekonywać, że w kontekście matury, gdzie często mamy do czynienia z tekstami źródłowymi, jest to bardzo ważna umiejętność. To znaczy, dokładnie czytając te dwa rozdziały, po pierwsze nauczymy się nie przeinaczać argumentów innych i naprawdę dobrze je rozumieć z taką empatią, z życzliwością i no, z takim pełnym otwarciem umysłu, a po drugie będziemy bardziej krytyczni co do tego, co sami mówimy. I dzięki temu będziemy mogli łatwiej wejść w taką pozycję krytyka samego siebie, która jest, wydaje mi się, bardzo ważna w trakcie matury, ponieważ zawsze polecam, no i teraz też będę miał okazję to zrobić, podchodzić do zadań otwartych z na maturze z wiedzy o społeczeństwie. Najpierw odpowiadając pisemnie, jako uczeń, a potem wejść w rolę egzaminatora, który to ocenia i podważyć swoje własne zdanie, swój własny argument, szukać tego, w jaki sposób ktoś może odebrać nam punkty. Czyli ta umiejętność właśnie wejścia w buty kogoś innego i zdystansowania się wobec własnych opinii, zdystansowania się wobec własnych argumentów. Wydaje mi się, że to nauczymy się dzięki tym dwóm rozdziałom z książki Jordana Petersona. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że te książki Wam się spodobają i poprawią Wasz wynik na maturze. Życzę Wam owocnej nauki i do usłyszenia.